Witam Państwa bardzo serdecznie we wspaniałym miejscu. To jest nowa filia Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Rybniku. Filia, która powstała wskutek połączenia dwóch. Jedna to filia na Wrębowej, którą zamknęłyśmy, ponieważ nie była przystosowana do osób z niepełnosprawnościami, oraz filii numer 10, która mieściła się w tym miejscu i którą poszerzyłyśmy do 200 metrów kwadratowych. Nasz księgozbiór powiększył się do prawie 13 tysięcy. Pojawiły się też audiobooki. 1451 egzemplarzy, w tym 260 dla dzieci. Kupiłyśmy też dla filii gry planszowe. Na razie mamy 13, ale przybywa. Zwiększyła się też liczba gazet, z których możecie Państwo korzystać na miejscu i pożyczać. A tuż przy płocie, w sąsiedztwie uroczego parku Czempiela, mamy ławkę, a za ławką półeczkę bookcrossingową, czyli taką specjalną półkę, na którą odkładamy atrakcyjne książki, które możecie Państwo zabrać do domu, pozostawiając swoją książkę, swój dar dla innych czytelników. W tej nowej filii przy, i zapamiętajcie Państwo ten adres, ulicy Barbary 22E, naprzeciwko Domu Kultury i tuż obok parku imienia Czempiela, mieści się zarówno dział książek dla dorosłych, jak i książek dla dzieci. Jest miejsce do kulanio, czyli miejsce zabaw dla dzieci. Ale jest też wspaniałe miejsce spotkań. To tutaj będą się odbywać warsztaty wokół książki i z książką. Już mamy za sobą pierwsze rozmowy, pierwsze spotkania w ramach naszych projektów bibliotecznych i gorąco wierzymy, że ta filia stanie się dla Państwa ulubionym miejscem spotkań w Niedobczycach. Samo centrum, wspaniałe miejsce tuż obok cudownego parku, ze wspaniałymi bibliotekarkami i panem bibliotekarzem. Zapraszam serdecznie.